Witam serdecznie, z tej strony Alex. Dzisiejszy temat to życie krzemowe i możliwość transformacji ciała węglowego do krzemowej postaci. No i czy zastanawialiście się kiedyś, jaką formę na samym początku przybierały światy? Z czego zbudowana była materia? Może właśnie krzem był tym prabudulcem? No a życie krzemu to wysokie temperatury i ciśnienie, a woda nie jest formą odporną na ekstremalne warunki, w jakich kreowano materię. No i krzem jako forma krystaliczna jest zdolny do magazynowania informacji, więc może to jest właśnie fizyczna forma zagęszczonej materii, tej, z której powstaje wszystko. No mówiłem już o tym w innych nagraniach. I dziś omówię możliwość transformacji obecnego naszego ciała węglowego do postaci krzemowej, krystalicznej, a w przestrzeni internetu no, pojawia się wiele przekazów, również channelingowych, jakoby nasze ciała fizyczne mogły zmienić swoją formę na krystaliczną postać fizyczną, no i jako takie zostać przeniesione na inny świat, tak zwane pięć D. Niestety często mylona jest przemiana ciała energetycznego do formy krystalicznej ze zmianą struktury węglowej na krzemową ciała fizycznego. Wyjaśnię zatem, jak to wygląda według mojej wiedzy, czy taka zmiana jest możliwa. I zacznę od tego, czym jest sam pierwiastek krzemu, no, gdyż zwykle kojarzony jest z piaskiem na plaży. No a prawa fizyki i chemii są całkowicie różne dla innych wymiarów i gęstości. I no, ten, ten stan skupienia pierwiastków i ich właściwości no, są odmienne. Jest wiele relacji na temat oddziaływania zróżnicowanej częstotliwości pola elektromagnetycznego na stan chemiczny i fizyczny pierwiastków. No i przykładem tego niech będzie znany przekaz o wykorzystaniu rtęci jako paliwa w eksperymentalnych statkach, dzwonach produkowanych przez nazistów. No i rtęć poddana określonemu natężeniu pola, no, zmieniała się w złoto. No i myślę, że tą samą zasadę można odnieść do krzemu, no tylko od warunków fizycznych i chemicznych zależy jego struktura i właściwości w danej gęstości i wymiarze. No i krzem jako pierwiastek jest półmetalem, tworzy formy krystaliczne podobne do pirytu. Znane jest również pojęcie krzemu organicznego i jest to związek chemiczny, jaki powstaje w wyniku połączenia krzemu z węglem i wodorem. No i jako ważny pierwiastek śladowy w ludzkim ciele, no jest to jeden z dowodów na poparcie mojej osobistej tezy, że żyjemy na wielkim cmentarzysku krzemowego świata, którego pozostałości to nie tylko olbrzymie pnie pradawnych drzew, no a w naszym klimacie również funkcjonuje roślina zwana skrzypem polnym, no i zawartość krzemu w jej strukturze biologicznej to aż sześćdziesiąt procent.
No i każdemu z nas znane są słowa: z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. No i są częścią składową ceremonii pogrzebowej a, oraz magicznego rytuału w kościele katolickim, tak zwanej środy popielcowej, no kiedy to kapłan posypuje popiołem głowy wiernych. No i odbieramy te słowa jako alegorię, jednak jest to całkowita prawda. Nasze ciała, ciała zwierząt, roślin, no wszystko powstało z prochu, z pozostałości spalenia życia krzemowego, no w którym nie było śmierci, zabijania wzajemnego, aby stać się pokarmem. Była to zupełnie inna forma życia, oparta na energii prawdziwego słońca i eteru. No i ciała krzemowe nie potrzebowały jedzenia, ale przede wszystkim nie potrzebowały wody. No i krzem nie reagował z wodą, no gdyż panowały inne warunki. A my zostaliśmy zaprogramowani na to, że zarówno życie na Ziemi, jak również inne formy w innych światach, no mają formę białkowo-węglową. No i jak zawsze identyfikujemy każdą możliwą formę życia w oparciu o formę życia ziemskiego. Powinniśmy jednak wziąć pod uwagę możliwość, że formy życia, które mogą istnieć gdzieś we wszechświecie oraz wcześniej na Ziemi, mogą być tak różne od nas, że no nie możemy ich nawet rozpoznać jako znanych nam form życia, a wzrost, rozmnażanie, jedzenie czy funkcje wydalnicze, no z tym zwykle kojarzymy możliwość istnienia życia. Nawet jeśli słyszymy o krzemie, no nie możemy ich sobie w ogóle wyobrazić. No i jak wyglądają formy życia oparte na krzemie i w jakim środowisku żyją? A, no dlaczego szacuje się, że tamta cywilizacja była bardziej zaawansowana niż nasza? No i pytanie, dlaczego pomimo istnienia stu osiemdziesięciu znanych pierwiastków na Ziemi istnieją tylko formy życia oparte na węglu? No i podstawowe jednostki materiału genetycznego, takie jak D N A, R N A, aminokwasy, białka, węglowodany, lipidy. Wszystkie formy są oparte na węglu. Nie jest to tylko zbieg okoliczności i jest ku temu kilka powodów. Jednym z nich jest to, że węgiel może tworzyć stabilne, złożone duże cząsteczki, łącząc się z sąsiednimi pierwiastkami. No i te różnorodne cząsteczki utworzone przez dużą liczbę takich jednostek, no pełnią wszystkie funkcje niezbędne do zjawiska życia. No i inną ważną kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że te cząsteczki na bazie węgla łatwo łączą się z innymi chemikaliami. No i te szybkie reakcje chemiczne wynikające z tych wiązań mogą dostarczać energii dla wszystkich funkcji życiowych i aktywności biologicznych podstawowych jednostek życia. No i zatem nasuwa się prosty wniosek, że nasze ciała zostały skonstruowane przez doskonałego inżyniera, który mając do dyspozycji jedynie produkt spalania, skonstruował nie tylko kopię siatki źródła, ale też cały nowy system życia, cały ekosystem, no właśnie podporządkowany życiu na bazie węgla.
Zanim przejdę do wniosków, teoretycznie rozważę warunki konieczne do zaistnienia życia krzemowego. No i celowo przedstawiam rzeczowe argumenty, tak aby stało się całkowicie jasne, co jest, a co nie jest fizycznie możliwe w naszych warunkach. No i większość chemików twierdzi, że krzem nie reaguje z kwasami. No oczywiście w atmosferze tlenowej. No i jest jeden wyjątek, ale no nie o chemii dzisiaj mówimy. No i znalazłem jednak bardzo ciekawe wyniki badań, z których wynika, że krzem w odpowiednich warunkach w reakcji z kwasem solnym daje to, co nazywamy piaskiem oraz wodę. No i ciekawe, że w naturze ziarnka piasku no nie są związane żadnym spoiwem. No to są po prostu warstwy małych, zastygłych kropelek kwarcytu. No i z- zatem ten znany przekaz o zniszczeniu Sodomy i Gomory, no czym było naprawdę? No i rozważmy pewne możliwości. Wyobraźmy sobie świat bez tlenu i wody. No i wiem, że to trudne, ale przecież tak naprawdę mało wiemy o innych formach życia w tym i innym świecie. Panowała wyższa temperatura, było światło prawdziwego słońca lub kilku słońc, inne było ciśnienie atmosferyczne. Możliwe, że atmosfera była azotowa, a może była to zupełnie inna forma krzemowego życia, którego nawet nie ogarnia nasza wyobraźnia, no a nasza pseudonauka przed nami ukrywa to, co już wie. No i żyły tam wspaniałe istoty, gdyż duch może istnieć w każdej formie fizycznej, no i śmierć nie istniała. No i widziałem to w moich wglądach, kiedy duch kończył cykl długiego życia, ciało krzemowe zmieniało swą postać. No i tworzył się taki rozbłysk, taka fala iskier, barw, a, no i nie było gnijących zwłok, a istoty żywiły się czystym światłem i energią Ziemi. No i teraz pomyślmy, co by było, gdyby taki świat zaatakowały inne formy życia, używając odpowiednich środków masowego rażenia. No po prostu zmieniły całkowicie warunki klimatyczne. No to przecież działo się wiele razy, no chociażby Księga Henocha mówi o, o kilku potopach. No i kto powiedział, że substancja, którą zalano ziemię, była wodą, o takim składzie jak ta dziś? No może to właśnie była biologiczna broń, która zapoczątkowała reakcję chemiczną, w wyniku której atmosfera uległa zmianie, a życie krzemowe spaleniu, utlenieniu. No i to połączenie piasek i woda, no czy to właśnie pozostałość po wielkim kataklizmie krzemowego życia, któremu masowo zmieniono formę, no i ta właśnie wszechobecna sól, złoża soli jak skamieniała tkanka innego rodzaju ciała. No i kiedyś natrafiłem na ciekawy artykuł w anglojęzycznym piśmie, którego no już teraz nie przytoczę, ale autor przedstawiał temat cyklu życia gwiazd, no i pisał, że prawdziwe słońca mogą być żywą, krzemową tkanką, kiedy kończą cykl w wyniku spalania krzemu w niewyobrażalnych dla nas warunkach, Powstaje ruda żelaza i inne pierwiastki znane obecnie na Ziemi. No i teraz pytanie, czy to przypadek, no czy też prawdziwa historia miejsca, w którym obecnie żyjemy. No i wszystko zależy od tego, w jakim stopniu potrafimy wyjść ze schematów i programów naszego myślenia, no i w jakim stopniu otworzymy umysł. Żyjemy przecież w wielkim kłamstwie, a woda, która jest dla tych ciał pierwiastkiem życia, dla naszego ducha stanowi barierę niewolniczego świata. No i te warstwy firmamentu wypełnione wodą, wielkie oceany, o których w prawdziwym życiu no nie wiemy nic. No i krzemionka jest martwą tkanką, kamykiem znalezionym na plaży. No i to nasze przywiązanie do mórz i oceanów często tłumaczymy tym, że to życie wyszło z wody. No myślę jednak, że prawda jest inna. Może gdzieś tam głęboko w zakamarkach wspomnień naszej duszy pamiętamy to, co wydarzyło się naprawdę. Zatem, gdy będziesz na plaży, weź trochę piasku w swoje dłonie i pomyśl, że może to jest twoje inne, wcześniejsze życie. Oczywistym jest, że w tych warunkach fizycznych prawdziwe życie krzemowe nie jest możliwe, a nasze dusze, dążąc do wyzwolenia, no znajdą inną formę fizyczną niż to ciało skażone śmiercią, cierpieniem, przemocą. No i pamiętajmy, że to ciało zostało zakontraktowane niczym więzienny uniform na zniewolonej więziennej przestrzeni, no i służy do określonych celów. No to jest tak, jakbyście się rozliczali ze stroju służbowego. A prawdziwe wyzwolenie to porzucenie stroju więźnia. Niektórzy obiecują nowy świat w tym ciele fizycznym, ale to, to tylko jest zmiana jakości więziennej celi, a więc pułapka w moim odczuciu. I ktoś, kto propaguje, czyni to nieświadomie, myląc pojęcia lub jest wspólnikiem strażników tego świata. Dziękuję za uwagę. Serdeczności.